Dzień dobry, mamy wtorek, siedemnasty dzień grudnia. Za tydzień Wigilia. To jest P B Brief, poranny podcast Pulsu Biznesu, a w nim o politycznym tsunami w Niemczech, które nie robi wrażenia na inwestorach. O prawdziwym głosowaniu prezydenckim w Stanach Zjednoczonych. Oraz o tym, czy Wiedźminka obudzi z letargu kurs C D PROJEKTU. Ale zaczniemy od tego, czym żyją dziś rynki w Polsce i na świecie. Marcin Dobrowolski, zapraszam. To jest podcast P B Brief. Prosto z redakcji Pulsu Biznesu dla przedsiębiorców i inwestorów. Codziennie, od poniedziałku do piątku, najciekawsze tematy i najważniejsze informacje, od których warto zacząć dzień. Zgodnie z planem kanclerza Niemiec Olafa Scholza Bundestag nie udzielił mu wotum zaufania. To oznacza, że prezydent Niemiec Frank-Walter Steinmeier może teraz rozwiązać parlament. Wybory mają się odbyć dwudziestego trzeciego lutego przyszłego roku. Olaf Scholz sam wnioskował o udzielenie mu wotum zaufania i doskonale wiedział, że nie uzyska większości. Był to manewr potrzebny mu do przyspieszenia terminu wyborów, które zgodnie z parlamentarnym harmonogramem miały odbyć się dopiero pod koniec września przyszłego roku. Scholz wykorzystał debatę nad wotum zaufania do przedstawienia postulatów swojej partii na wypadek, gdyby po wyborach znowu S P D znalazła się u władzy. Kanclerz przekonywał, że Niemcy potrzebują inwestycji na wielką skalę, a konieczne do tego będzie poluzowanie kotwicy budżetowej, czemu zdecydowanie sprzeciwiali się liberałowie i doprowadzili do upadku rządu. Chodzi o inwestycje, które pomogą gospodarce w modernizacji kraju, ale też inwestycje w bezpieczeństwo i obronność. Sprzeciwiał się podnoszeniu wieku emerytalnego, bronił podwyższenia płacy minimalnej. Jak mówił Scholz, chce, aby Niemcy pozostały krajem, który pomaga walczącej z Rosją Ukrainie. Rynki oczywiście spodziewały się tej decyzji. Niewielkim, niespełna półprocentowym spadkiem zakończył wczorajszą sesję główny indeks niemieckiej giełdy, czyli DAX, który w piątek zamknął notowania na historycznie rekordowym poziomie. Najnowsze, choć zbadane jeszcze przed głosowaniem, ale przy pełnej świadomości oczekiwanego wyniku, nastroje w niemieckiej gospodarce poznamy dziś o dziesiątej w raporcie Instytutu I F O. Obrazuje on nastroje wśród niemieckich przedsiębiorców i uznawany jest za najbardziej wiarygodne źródło informacji o kondycji gospodarki naszego sąsiada, do którego kierujemy jedną czwartą naszego eksportu. Godzinę później, czyli o jedenastej, poznamy indeks Z E F, który obrazuje nastroje wśród analityków i inwestorów instytucjonalnych w Niemczech. A co na polskiej giełdzie? Dziś grupa Kęty opublikuje szacunkowe wyniki za czwarty kwartał i prognozy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty.
W ciągu ostatnich dwunastu miesięcy akcje spółki zyskały cztery procent bez dwóch setnych, wczorajszą sesję zamykając na poziomie siedmiuset szesnastu złotych za akcję, choć w tym roku osiągnęły nawet osiemset pięćdziesiąt dziewięć złotych. W październiku grupa zapowiedziała na osiemnasty dzień grudnia publikację nowej strategii. Być może więcej dowiemy się podczas dzisiejszej prezentacji wyników. Przypomnę, że grupa Kęty zajmuje się produkcją wyrobów z aluminium i wchodzi w skład indeksu WIG dwadzieścia. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jej przychody sięgnęły ponad pięciu miliardów złotych. Dziś również kolejny rozdział epopei pod hasłem Wybory w Stanach Zjednoczonych. To właśnie siedemnastego grudnia w każdym z pięćdziesięciu stanów U S A oraz w Dystrykcie Kolumbii zbierają się elektorzy, którzy oddają właściwe głosy na prezydenta i wiceprezydenta, a następnie prześlą oni je do szefowej archiwów państwowych pani Colleen Joy Shogan oraz do przewodniczącej Senatu, którą jest z urzędu wiceprezydent U S A. W tym momencie Kamala Harris. Te głosy zostaną zebrane, a następnie szóstego stycznia odczytane i policzone w trakcie połączonej sesji Kongresu. Zaprzysiężenie nowego prezydenta U S A nastąpi dwudziestego stycznia. A już za chwilę o tym, czy wiedźmińska magia będzie w mocy obudzić ospały w letargu kurs C D PROJEKTU. Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych.
W ubiegłym tygodniu miała miejsce Gala The Games Awards, no i polskie studio C D Projekt pokazało czwartą część e, sagi wiedźmińskiej, czy gry, czwartą część opowieści o Wiedźminie. No pytanie, czy to jest opowieść o Wiedźminie nadal. Ze mną jest Grzegorz Suteniec, dziennikarz Pulsu Biznesu, który między innymi ten rynek opisuje. Dzień dobry, Grzegorzu. Czy to jest saga o Wiedźminie?
Dzień dobry, cześć. Saga, że będzie kolejna część sagi o Wiedźminie, to było wiadomo, ale ty to tak powiedziałeś, pokazała i tak dalej. To słuchaj Marcin, to jest bardzo duże wydarzenie. To są w ogóle pierwsze materiały z nowej gry wiedźmińskiej, rozpoczynającej nową sagę. Został zaprezentowany sześciominutowy zwiastun projektu, który do tej pory nazywał się Orion i dopiero w, w ubiegłym tygodniu została ujawniona nazwa, że to jest, że ta gra będzie się nazywała Wiedźmin cztery. No i dla wielu bardzo elektryzująca informacja, że jej główną bohater-, bohaterką jest Ciri, czyli przybrana córka Wiedźmina, a nie y, sam y, Wiedźmin.
O to chciałem cię też zapytać, bo pamiętam, że kiedy pojawiła się sprawa serialu, który został nakręcony przez Netflixa, to pojawiło się wiele komentarzy, dlaczego tam pojawiają się czarnoskóre elfy, albo nie wiem, no jak, jakkolwiek inną skórę. Jak fani zareagowali na informację o tym, że kolejny Wiedźmin jest kobietą?
W większości mam wrażenie, że pozytywnie. Hmm. Podam, po-, podam liczby, na przykład ten trailer na stronie YouTube'owej I G N miał blisko osiem milionów wyświetleń. Liczba polubień, łapek w dół, to mniej niż dziesięć procent versus łapki w górę, jak to sobie liczyłem. I to jest jakiś wskaźnik, który, który pokazuje i to nie jest jakiś tam zły wynik, raczej dobry. I ja rozmawiałem też z kilkoma graczami, i którzy twierdzili, że, że nie robi im to w ogóle różnicy, że grają kobietą, tak, że, że, że tutaj główną bohaterką jest kobieta, ale patrząc po kursie C D PROJEKTU, niektórzy mogli dojść do wniosku, że przez to gra ma mniejszy potencjał niż się spodziewali lub może to negatywnie wpłynąć na sprzedaż.
Jak zareagował kurs? Bo w, w piątek, um, mówisz o reakcji piątkowej, jak rozumiem, ale w tym tygodniu, w poniedziałek już również po, po weekendzie, czyli po takim odetchnięciu mogliśmy spojrzeć na ten kurs. Jak, jak się miewa C D Projektowi w tych dniach na warszawskiej giełdzie?
W piątek mieliśmy huśtawkę. Na początku kurs w pierwszych minutach sesji zareagował pozytywnie i tam dochodziliśmy do pięciu procent na plusie. Ostatecznie skończyło się chyba około czterech procent na minusie, a dzisiaj z kolei mamy też wyraźne wzrosty ponad trzy procent. Także widać, że tutaj było chyba jakieś takie poszukiwanie <laughs> konsensusu, że, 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 że może reakcja początkowa inwestorów była negatywna, ale trzeba powiedzieć, że w świecie growym już od chyba dziewiętnastego roku chodziła taka plotka, że, że, że nowym Wiedźminem będzie Ciri, czyli będziemy mieli do czynienia tutaj z Wiedźminką.
Pomijając kwestię płci Ciri. Co nowego w tej grze? W jaki sposób zmieni się, czy te, te technologia, co, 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 co nowego się pokaże, co może wpłynąć w konsekwencji również na sprzedaż, no i na notowania spółki?
W ogóle do tej pory sprzedaż wszystkich trzech części Wiedźmina wyprodukowanego przez C D Projekt to już jest ponad siedemdziesiąt pięć milionów egzemplarzy, z czego trzecia część, ostatnia, która wyszła dziewięć lat temu, to około pięćdziesiąt milionów sztuk. I no to jest jakiś taki punkt odniesienia, i który powoduje, że apetyty na nową grę są, są duże. W przypadku gracze będą mieli większą swobodę w definiowaniu postaci niż, niż to było możliwe w przypadku Geralta, który był już jakby definiowany, miał swój jakiś kodeks wartości, swoje jakieś cechy, a tutaj ta postać będzie mogła być bardziej kształtowana przez graczy, prze-, przez, przez fabułę, przez wybory.
Kiedy planowana jest premiera tej gry i czy spodziewasz się znowu takiego napompowania kursu przed samą premierą?
Nie spodziewam się, bo przypomnijmy, jak było z Cyberpunkiem, że tam po tym, jak odżyło konto twitterowe Cyberpunka i pojawiło się na nim po kilku latach ciszy słynny bip, kurs oszalał, mieliśmy silne wzrosty i potem jakby ten kurs ciągle szedł na północ, oczekiwania rosły, ten, ta piłeczka była, była pompowana. Ubiegłotygodniowe wydarzenie to był pierwszy tak duży bit marketingowy związany z tym nowym tytułem i mieliśmy, jaką reakcję mieliśmy, to już właśnie powiedzieliśmy, tak? Kilkuprocentowe spadki, czyli tutaj już z większym dystansem rynek podchodzi <clears throat> do nowego tytułu, chyba jest też nauczony doświadczeniem. No, plany sprzedażowe to oczywiście to o tym się nie mówi. Chyba nie odpowiedziałem na pytanie odnośnie premiery. Ta premiera nie, nie, data premiery oczywiście nie została ogłoszona, z tego będzie dodatkowe na pewno wydarzenie marketingowe bliżej, bliżej daty, ale konsensus analityków mówi o tym i, i również można to wywnioskować z założeń programu motywacyjnego, kiedy mają się pojawić, który wskazuje, kiedy mają się pojawić jakieś większe zyski C D PROJEKTU i, i z tego możemy wnioskować, że, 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 że premiera może mieć okolice w, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, pewnie w drugiej połowie, ale jak wiemy, branża słynie z tego, że, że premiery, daty premier są przesuwane, więc, więc nie można wykluczyć, że to będzie dwudziesty siódmy.
E, myślałem, że na te święta już zobaczymy e, czwartą, e, czwartą, czwartą wersję Wiedźmina, czy Wiedźminki w tej sytuacji.
Jeszcze odrobina cierpliwości, jeszcze odrobina cierpliwości.
Może doczekamy. Grzegorzu, to jest jeżeli chodzi o zwycięzcę zeszłego tygodnia, czy jest, czy jakieś studio możemy nazwać przegranym ubiegłego tygodnia?
No na pewno duży zawód inwestorów sprawiło Eleven bit Studios. Studio zasygnalizowało możliwość odpisów na projekcie P osiem, nad którym pracuje co najmniej od dwa tysiące osiemnastego roku i produkcja pochłonęła już blisko pięćdziesiąt milionów złotych. Pojawił się właśnie komunikat, z którego można wnioskować, że duża część zostanie odpisana, czyli przełoży się to na księgowe straty.
Bardzo dziękuję Ci za ten komentarz przed, no chyba złotymi żniwami dla branży gamingowej, czyli przed świętami Bożego Narodzenia. Grzegorz Suteniec, który tę branżę opisuje, był z nami. Bardzo dziękuję.
To był P B Brief, codzienny przegląd najważniejszych tematów prosto z redakcji Pulsu Biznesu. Czekamy na Twoje komentarze w mediach społecznościowych oraz pod adresem podcast małpa p b kropka p l.